Poniedziałek był bardzo ważnym dniem dla polskich siatkarzy, którzy po porażce z Iranem pilnie potrzebowali zwycięstwa. Biało-czerwoni zmierzyli się z reprezentacją Włoch i stanęli na wysokości zadania. Pokonali najgroźniejszych rywali 3-0 i wciąż liczą się w rywalizacji o zwycięstwo w grupie. Są też gorsze wieści. W drugiej rundzie singlowego turnieju tenisistek odpadła Iga Świątek. Polka przegrała z ćwierćfinalistką ostatniego Rolanda Garrosa Paulą Badosą 0-2 w setach 3-6, 6-7. Polka po meczu była absolutnie załamana.
Iga zagrała może nie znakomicie, ale zagrała bardzo poprawne spotkanie. Walczyła jak lwica, dała z siebie wszystko. Może nie zagrała 10 na 10, zagrała 8,5 na 10, ale poza tym Hiszpanka jej nie pozwalała. Paula Badosa rozegrała mecz życia. Nigdy nie widziałem jej tak skoncentrowanej, tak regularnie grającej, z taką siłą uderzeń, z taką precyzją. Także była bardzo wymagającą przeciwniczką.
Fatalny dzień mają za sobą nasi koszykarze w odmianie 3 na 3. Polacy przegrali dwa spotkania, najpierw z Chinami 19-21, a potem z Holandią po dogrywce 20-22. We wtorek biało-czerwonych czeka ostatni grupowy mecz z Belgią. Od jego wyniku zależeć będzie dalszy udział Polaków w turnieju olimpijskim. Po znakomitej niedzieli znacznie gorszy poniedziałek ma za sobą żeglująca w klasie RSX Zofia Noceti-Klepacka. Dziś tylko raz była w dziesiątce i znacznie spadła w klasyfikacji. Szansę na medal wciąż ma Piotr Myszka. Po dwóch dniach rywalizacji zajmuje szóstą lokatę i przy bardzo dobrych występach w kolejnych dniach może jeszcze załapać się na podium.